Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk, a dziś, jak widzicie, rozwiążemy sobie quiz o Kruszwilu, Lordzie Kruszwilu. I dobra, no i możemy powoli zaczynać. Jaki jest najpopularniejszy film Lorda? Woda za 1 zł versus za 350 zł. Drogie versus tanie. Jest ogólnie ze mną Wiktor. Dostałem samochód, najgorszy prezent w życiu. No ale idź stąd. Albo jak się umyć. I to chyba będzie to jak się umyć. No i tak, dobra. Jak ma na imię Kruszwil? Marek Kruszel? Marek Kruszwil? Marek Kruszyn. No i chyba Marek Kruszel, to chyba wszyscy wiedzą. Gdzie mieszka Marek? W Krakowie, Szczecinie, w Gdańsku. Myślę, że w Szczecinie. Jakiej marki perfum używa Lord? Calvin Klein? Chanel jakiś? Giorgio Armani? Nie wiem. I to chyba będzie Calvin Klein. Tak? Aha, to dobra. Jak wcześniej nazywał się kanał Kruszwila? Mark Kruszel, Lord Marek Kruszwil. Jak wcześniej? On nie miał zawsze Lord Kruszwil. Myślę, że Lord Marek. Ale nie, no Kruszwil? O, dobra, Kruszwil. Jak nazywa się strona Kruszwila? Lordkruszwil.pl, Lord Kruszwil, Lordshop.pl. O, no to trochę ciężkie. Chyba to. Aj. Jak nazywa się jego grupa na Facebooku? O kurde. Lordowie Kruszwila, Bogacze Kruszwile, Lordowie Marka.
Pierwszy.
Nie, no to zobaczymy. O i tak. Ma drugi kanał. Jest, jeśli tak, to jak się nazywa? Kruszwil Kryptowalny czy coś takiego? Marek. Czy ma drugi kanał, ale coś takiego czegoś tam nie wiem. Jak niby jest taki kanał? No wiem, że on ma kanał, no ale nic nie ma takiej nazwy tutaj.
Kruszwil Live ma zastępowy kanał, coś takiego. Kiedy założył kanał na YouTube? I to jest 6 sierpnia 2017, 12 czerwca 2017, 27 2017. Ogólnie nie oglądam go od początku, tak jakieś 3 miesiące zacząłem chyba. Tak więc nie wiem. Strzelam tutaj, że... No nie wiem, no dobra to... O! I teraz, jaki jest jego e-mail? <laughs> Jezu. Kruszwil Lord gmail.com lord.kruszwil. Dobra, to więc tam wujek dzwonił. Pytał się, czy przyjadę, ale chyba nie przyjadę. Dobra, tak więc to już przeczytałem chyba. A nie, jeszcze Marek 2, coś tam, coś tam, coś tam. Gmail, czy tam coś tam, nie wiem. .com. No nie wiem. Na przykład to.
A ile?
Aj. Twój wynik 6 na 10. W granicach tolerancji. No dobra, to więc zaraz się widzimy jakiś inny quiz. Dobra, tak więc jeszcze sobie jeden quiz rozwiążemy, a to jest jak dobrze znam Lorda Kruszwila i jego kamerzystę. Jak ma na imię Marek? Znaczy, no jak ma na imię? No to chyba jest normalne. Nie, Marek... Arek Kruszel? Lord Kruszwil? Marek Kruszel?
Lord Krusz.
Aha, no jak tutaj nie ma jego nawet imienia. Jak ma na imię? Marek Kruszel. No nie Kruszel. Arek jakiś. A dobra. <laughs> No jak niby? Jak Kruszel, myślałem, że to to nie. Myślałem, że normalnie się...
A jak się nazywa?
No Marek Kruszel. A ja myślałem, że po prostu nie dodali M i dlatego. A Marek Kruszwil, jak on się tak nie nazywa. Czy ma sługę? Jak tak, to jak się nazywa? Uwaga, nie przychodź, póki nie odpowiesz na to pytanie. Pytanie, dobra. Tak, Mateusz zwany Czakiem. Tak, ma kamerzysta? Coś takiego? Nie wiem, o co chodzi. Kto promuje jego kanał? Kamerzysta Mateusz Dziewica, nic. Chyba to on. Nie? Jak niby? Jak brzmi jego powitanie? Siema, jestem Marek. Elo Morello. Witam was ponownie. No siema, jestem Marek. Kto promuje kanał kamerzysty? Lord Marek. Ile Lord ma lat w 2018 roku?
18.
17, 20. No. Ile kamerzysta ma lat? Uuu. Aj.
19.
Podaj social media i... Podaj social, czy jak to tam się mówi, media kamerzysty i Lorda. Facebook, Snap, coś tam, coś tam, Twitter, it. Facebook, Instagram, grupa na Facebooku, it. Facebook, Instagram, it. Chyba to. No, gitara. Jak nazywa się kot Lorda? Krzemień, Krzemisława, Grzesiek, Grzesiek, Grzesiek. Krzemisława. Jakie są popularne remiksy związane z Lordem Kruszwilem? Audio 5, Audio 7, biedackie ubrania.
A gdzie
Zawiły. Prestiż kawa z gówna solo. Prestiż nie jest prestiżowy, masz małego downskiego.
jest kamerzysta tam?
Chyba tak. No i dobra. Gdzie mieszka kamerzysta? W budynku, w rezydencji Lorda, w szopie. Jak? Jak on w szopie mieszka? Jak on teraz nie mieszka w szopie? A jak on teraz nie mieszka w szopie?
A gdzie mieszka?
Dobra, to więc nie wiem, co?
A gdzie on mieszka?
No, u Lorda. No, ale on w szopie nie mieszka, no to nie wiem. No dobra, to więc jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, możecie być na mój Instagram, Symboga1, możecie być na mój drugi kanał, Patryk.pl, możecie być do mojego kolegi na kanał.
Nie.
Tak więc nara, trzymać się, cześć.